Pozdrawiam, krótkie trzy minuty, czyli jedna runda. Dlatego nagrywam, że zdecydowałem się takie mini wyjaśnienie zrobić, bo widziałem, że są takie mini również, może nie ataki, ale sugestie. Adam Kownacki nie pojawił się na konferencji prasowej, kibice piszą, co się zmieniło, nie był taki jak dawniej. Wyjaśniamy, o co chodzi. Każda dyscyplina sportowa wygląda na to, że boks stał się powoli ofiarą koronawirusa i moim zdaniem wszystko wskazuje na to, że pierwszą ofiarą byli właśnie Adam Kownacki i Robert Helenius. Na szczęście już po walce. W dniu pojedynku, takie parę rzeczy zakulisowych, w dniu pojedynku Polaka w Barclays Center gubernator stanu Nowy Jork ogłosił stan wyjątkowy, a przedstawiciele Premier Boxing Champions oraz telewizji Fox naprawdę do końca dnia nie byli pewni, czy impreza się ostatecznie odbędzie. Cytat w tej chwili z mojej rozmowy gdzieś tam koło lunchu z szefem prasowym P B C Timem Smithem. Nie wiem, nie mamy na to żadnego wpływu. Spodziewamy się jakiejś reakcji, ale nikt z nas nie wie, co to będzie. Decyzja władz Nowego Jorku przyszła tuż przed rozpoczęciem gali. Jest zgoda na przeprowadzenie imprezy, ale kibice muszą jak najszybciej opuścić Barclays Center. Trzeba także do minimum ograniczyć kontakty pomiędzy wszystkimi osobami biorącymi udział w organizacji tej imprezy. Oznaczało to jak najszybsze opuszczenie ringu i niestety także odwołanie konferencji prasowej. Opuszczenie ringu przez samych pięściarzy oczywiście. Zamiast niej zrobiono i to tylko dzięki decyzji samych pięściarzy, którzy tego chcieli, oraz części medialnej obsługi P B C, czapki z głów panowie, krótkie kilkuminutowe sesje pytań i odpowiedzi, ale też tylko z gł-, z bohaterami głównej walki wieczoru. Tych rozmów z dziennikarzami chcieli a, i Adam Kownacki, i Robert Helenius. Proszę mi wierzyć, byłem na miejscu w Barclays Center, koledzy mogą to potwierdzić. Nie bardzo wiedzieliśmy, co się dzieje, natomiast ta decyzja była a, absolutnie nie w rękach pięściarzy. Jednemu i drugiemu zależało na tym, żeby rozmawiać z dziennikarzami. Dla Heleniusa było to największe zwycięstwo od lat. Dla Adama Kownackiego była to sytuacja, w jakiej nigdy nie był. Przypomnę, do tego pojedynku był pięściarzem niepokonanym. Natomiast pytanie pozostaje teraz, co dalej z największymi galami pięściarskimi na terenie Stanów Zjednoczonych. Ostrożnie pisząc a, i mówiąc, stoją pod znakiem zapytania. Niektórzy przedstawiciele władz stanowych, na przykład w Kalifornii, apelują do odwoływania imprez powyżej tysiąca widzów, co automatycznie eliminuje dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich planowanych przez P B C, Fox oraz D A Z N wydarzeń bokserskich w ciągu następnych czterech tygodni. Natomiast wszyscy mamy nadzieję, że te olbrzymie wydarzenia zaplanowane w późniejszych terminach, Alvarez Saunders, no ta, ta walka to już jest kwestia tylko złożenia dwóch podpisów, Łomaczenko Lopez to Nowy Jork, Alvarez Saunders Las Vegas, no i oczywiście Fury Wilder trzy w Las Vegas to też lipiec, są bezpieczne. Natomiast pewności na dzień dzisiejszy nie ma nikt. Pozdrawiam serdecznie, najlepszego.